Witamy w kolejnym programie Kronika Powiatu Lubińskiego. W dzisiejszym odcinku wiele czasu poświęcimy służbie zdrowia w powiecie. Będziemy też mówić o tym, w jaki sposób swoje święto obchodziły osoby niepełnosprawne. Powiat lubiński nie będzie na razie budował SOR-u. Powodem takiej decyzji władz powiatu jest niedopracowany w wielu kwestiach projekt inwestycji, który powstał podczas kadencji poprzednich władz. Chodzi m.in. o względy techniczne. Projekt budowy SOR-u powstał w 2003, w 2007 roku nieznacznie go zmodyfikowano. Wiadomo już, że skorzystanie z tego projektu to jak budowanie zamków na piasku. Część zawartych w nim rozwiązań ze względu na postęp techniczny i technologiczny już dawno przestała być aktualna. W tym miejscu miało być miejsce do lądowania i tu pojawia się pierwszy problem. Zbyt mały teren i rosnące drzewa, których wycięcie jest kosztowne. Tu z kolei miała być winda. Jej budowa to prace tuż pod oddziałem intensywnej opieki medycznej i obok bloku operacyjnego. Lista błędów w projekcie jest jeszcze dłuższa.
To było tylko wskazane, że tam, gdzie jest obecny parking, ma być lądowisko dla helikopterów, ale nie było, no to proszę Państwa, to trzeba wyciąć drzewa, zaprojektować, doprowadzić sieci, odpowiednie odległości, zgodę Urzędu Lotnictwa Cywilnego, jeśli dobrze się
Znaczy proszę. No właśnie.
No ja rozumiem, ja rozumiem.
orientuję, i tak dalej, i tak dalej. Było tylko narysowane miejsce, podobnie z windą, było miejsce narysowane, tu będzie winda. Tam, gdzie są te wszystkie rozdzielnie, było narysowane, tu jest pomieszczenie techniczne. Nie było żadnych projektów wykonawczych do tego.
Budowanie SOR-u, mówi starosta lubiński. Mimo przyznanej dotacji na ten cel, wkład własny powiatu przez kilka lat odkładania inwestycji wzrósł z ponad 2 milionów złotych do prawie 7.
Na dzień dzisiejszy przy tych warunkach nas po prostu nie stać. Nie stać nas na dołożenie kolejnych pieniędzy do SOR.
Pozwolenie na budowę było wydane z datą 14 maja 2008 roku i pierwszy wpis w dzienniku budowy jest z 11 maja 2011 roku, więc 4 dni przed tym myśmy cały czas się zastanawiali na temat możliwości zmian dotyczących tego projektu. No niestety nie wyszło, ale pilnowaliśmy, żeby to nie uległo przedawnieniu.
Władze powiatu przyznają, że zastanawiały się nad zmianą projektu, jednak instytucja, z której pochodziła dotacja przyznana na budowę SOR-u, nie zgodziła się na przesunięcie terminu realizacji inwestycji. Budowa musiałaby się zakończyć do czerwca przyszłego roku, a to jest nierealne.
Instytucja powiedziała, nie, macie do końca czerwca to wykonać
Nie, nie ma żadnej możliwości.
Dobrze, ja mam jeszcze jedno pytanie.
przyszłego roku. A to widzicie Państwo, że przy takich błędach nie jesteśmy w stanie tego zrobić.
Nie rezygnujemy z SOR-u, chcemy go wybudować, ale z głową i znacznie mniejszym kosztem.
Rezygnujemy z budowy SOR-u w tej wersji, jaka była przedstawiona we wniosku.
My chcemy zrealizować SOR, tak jak jest tam napisane, w nowo zaprojektowanym budynku umiejscowionym obok obecnej Izby Przyjęć.
Jeszcze w tym roku ma się rozpocząć proces projektowania nowego SOR-u. Szpital samorządowy zamierzają stworzyć władze powiatu lubińskiego. To kolejny pomysł na ratowanie placówki po tym, jak Miedziowe Centrum Zdrowia wycofało się z zamiaru kupna Regionalnego Centrum Zdrowia. Zaproponowano więc samorządom kupno udziałów i stworzenie placówki samorządowej. Na co dzień z usług szpitala przy ulicy Bema korzystają bowiem nie tylko mieszkańcy gminy miejskiej Lubin. Drudzy pod względem hospitalizacji są mieszkańcy powiatu polkowickiego, a na kolejnych miejscach znalazł się Chocianów i gmina wiejska Lubin.
Taka została propozycja złożona, czyli na przykład gmina Polkowice ma się zastanowić, jakie to pieniądze by przeznaczyła. Jeżeli się zdecydują, nie wiem, dadzą 5, 6, 10 milionów w ciągu, nie wiem, roku, dwóch, trzech, to za tą kwotę zostaną wypuszczone udziały i te udziały te gminy obejmą, które będą chciały.
Do końca pierwszego kwartału przyszłego roku wszystkie gminy mają dać ostateczną odpowiedź dotyczącą ewentualnego kupna udziałów. Powiat lubiński zdecydował również przekazać 3 miliony złotych lubińskiemu szpitalowi. Pieniądze pochodzą m.in. z większych niż planowano wpływów z tytułu podatków.
My musimy szukać tutaj oszczędności, mamy też większe wpływy z tytułu podatków i znaleźliśmy 3 miliony złotych, aby podnieść kapitał zakładowy i także pokazać innym samorządom, że nie tylko wyciągamy rękę, prawda, po pieniądze, tylko chcemy, także sami w tym partycypujemy i sami dajemy pieniądze takie, jakie jest w stanie powiat wygenerować.
Musimy jak najszybciej uporać się z bieżącymi problemami szpitala, a plan ratowania placówki powinniśmy wdrożyć jak najszybciej, twierdzi lubiński starosta.
My oczywiście przygotowaliśmy ten projekt, ten plan na lata 2013-2016, ale tu pan prezydent powiedział wyraźnie, im krócej, tym taniej. I też będziemy się starali, żeby właśnie nie to był okres 2013-2016, a 2013-2014.
Przypomnijmy, że konto Regionalnego Centrum Zdrowia powiększyło się już o 500 tysięcy złotych przekazane spółce przez gminę Rudna. To właśnie ona jako pierwsza zareagowała na apel starosty o pomoc w ratowaniu szpitala. Już teraz wiadomo, że kolejne środki, 100 tysięcy złotych, przekaże do końca roku powiat polkowicki. Jest też deklaracja pomocy ze strony gminy Grębocice. Wydatki na oświatę i opiekę zdrowotną zdominowały budżet powiatu lubińskiego na bieżący rok. Starosta powiatu przyznaje, że choć jest to wyjątkowo skromny budżet, pieniędzy musi wystarczyć na zadania, które wyznaczył sobie zarząd powiatu.
Sprawnie, szybko i bez zbędnych dyskusji radni powiatowi podjęli uchwałę budżetową. Starosta lubiński Adam Merda wystąpił podczas sesji z wnioskiem formalnym, by nie przeprowadzać dyskusji i przejść od razu do głosowania. Starosta przyznaje, że tegoroczny budżet jest skromny, będziemy gospodarować tym, co mamy, dodaje szef powiatu.
Chcielibyśmy, żeby był lepszy, bogatszy, no niestety jest tylko taki i takim będziemy dysponowali. Ja wiem, że każdy by chciał mieć jak największe dochody i jak najwięcej wydawać. My nie mamy tych dochodów za dużych.
Najwięcej pieniędzy, 22 miliony złotych, przeznaczonych zostanie na oświatę, to 24% całego budżetu. Kolejnych 13 milionów pochłoną wydatki związane z opieką zdrowotną.
Myślę, że plany, jakie mamy, a one oscylują w pierwszej kolejności wobec poprawy służby zdrowia, czyli RCZ-u, będą realizowane.
Na inwestycje powiat zamierza wydać w tym roku około 16 milionów złotych. Będzie to m.in. przebudowa drogi w Górzycy i mostu w Bukównie. Dochody zamkną się kwotą 92 milionów złotych. Wydatki wynieść mają o ponad milion złotych mniej. Nieudana próba odwołania starosty lubińskiego. Wniosek w tej sprawie złożyli radni Platformy Obywatelskiej, którzy twierdzą, że Adam Merda niezgodnie z prawem łączy stanowisko szefa powiatu i członka Rady Nadzorczej Miejskiej Spółki. Zarzut taki wcześniej stawiał staroście także wojewoda dolnośląski, który jednak po zapoznaniu się z przepisami uznał, że kolizji z prawem nie ma. Próbował to radnym wytłumaczyć podczas sesji mecenas Tomasz Wieczorek. Niestety nie do wszystkich te argumenty trafiły. 6 z 20 radnych głosowało za odwołaniem starosty. Radni Platformy Obywatelskiej najpierw sformułowali długą listę zarzutów wobec starosty, by potem wycofać się z niej rakiem, stwierdzając, że chodziło jedynie o wywołanie dyskusji nad zapisami prawnymi.
To są takie odgrzewane kotlety. Co rusz rzucą hasło malwersantów, chowają się. Ja tu mówię, w tym przypadku to nie był wniosek akuratnie tych, którzy złożyli. To był wniosek pana Piotra Borysa, który tradycyjnie to wszystko rozpętuje, później szybciutko ucieka do Brukseli, chowa się tam i go nie ma. Więc należy się spodziewać, że za jakiś czas znowu temat wróci.
Z zarzutów rzekomego złamania prawa przez starostę wycofał się wojewoda dolnośląski, co jakby nie przekonało radnych PO. Próbował to zrobić na sesji mecenas Tomasz Wieczorek.
Zakaz zajmowania stanowisk w organach spółek nie dotyczy osób, o ile zostały zgłoszone do objęcia stanowisk w spółce prawa handlowego przez jednostki samorządu terytorialnego, ich związki lub inne osoby prawne jednostek samorządu terytorialnego. Osoby te nie mogą zostać zgłoszone do więcej niż dwóch spółek prawa handlowego z udziałem podmiotów zgłaszających te osoby. W sytuacji, gdy Starosta powiatowy został w sposób prawidłowy zgłoszony przez jednostkę samorządu gminnego do wykonywania funkcji czy zajmowania stanowiska w organach spółek gminnych. Nie sposób mówić w tej sytuacji o naruszeniu przepisów prawa i zakazie, o którym mówi ustawa.
W efekcie po krótkiej dyskusji doszło do głosowania. Jedynie 6 z 20 radnych opowiedziało się za odwołaniem starosty lubińskiego.
Zachowałem stanowisko. Wniosek radnych Platformy Obywatelskiej nie zyskał poparcia. Powiem wprost, że spodziewałem się takiego wyniku głosowania, ale nie ma co ukrywać, arytmetyka jest arytmetyką, aczkolwiek po stanowisku Komisji Rewizyjnej liczyłem na coś więcej.
Kolejnym z zarzutów kierowanych pod adresem Adama Myrdy było zatrudnienie syna starosty Tymoteusza Myrdy na stanowisku sekretarza powiatu. Ten zarzut również został podważony przez mecenasa Tomasza Wieczorka, który potwierdził, że syn starosty był już zatrudniony, gdy jego ojciec obejmował stanowisko szefa powiatu. Osoby niepełnosprawne z powiatu lubińskiego obchodziły swoje święto. Organizatorem uroczystości już po raz czwarty był ośrodek szkolno-wychowawczy w Szklarach Górnych. Słuchajmy się serca, odkryjmy swą moc. Pod takim hasłem w lubińskiej Muzie odbył się koncert zorganizowany z okazji Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych przez Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Szklarach Górnych. Patronat nad imprezą objęli starosta lubiński oraz Akademia Pedagogiki Specjalnej. To koncert bez barier. Dzisiaj jesteśmy wszyscy pełnosprawni, mówili organizatorzy uroczystości.
Dzisiejszy dzień to chwila refleksji, zadumy nad tym, jakie miejsce zajmują te osoby, jakie my wyznaczyliśmy im miejsce. Każdy z nas tak naprawdę może stać się osobą niepełnosprawną, dlatego powinniśmy dążyć do tego, aby dać im szansę rozwoju, aby dać im szansę na godne funkcjonowanie w społeczeństwie.
Jesteśmy coraz bardziej doceniani i coraz częściej traktowani jak pełnowartościowi obywatele miasta i kraju, mówili uczestnicy dzisiejszego koncertu. Wpływ na to ma coraz bogatsza oferta zajęć i warsztatów, które odbywają się w Lubinie.
Rehabilitację mamy, ćwiczymy, gotujemy od poniedziałku do piątku. Ceramikę to tam trzeba w glinie. Lubię śpiewać, do kościoła na mszy, śpiewać psalmy, tańczyć, wszystko. Zająć jakieś miejsce.
Mamy wokół siebie ludzi, co prawda mało jest takich ludzi. Mam tu na myśli wolontariuszy, którzy bardzo nas wspierają. I są takie miejsca, gdzie się czujemy bardzo dobrze.
Ja jestem wolontariuszem i staram się pomagać wszystkim ludziom. W hospicjum, w szkole zbieramy różne pieniądze, nawet na biedne dzieci u nas w szkole. Myślę, że powinniśmy pomagać niepełnosprawnym osobom za to, że w pewnym sensie są one pokrzywdzone.
Widzowie podczas dzisiejszego koncertu mogli podziwiać występy uczniów Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Szklarach Górnych. Często na co dzień nie widzimy wyjątkowych talentów, które posiadają osoby niepełnosprawne, mówiła zaproszona na uroczystość posłanka Elżbieta Witek.
I mnie bardzo cieszy to, że organizowane są właśnie takie koncerty, dlatego że osoby niepełnosprawne mają w sobie naprawdę bardzo